MP5? Co ty tutaj robisz? Czego chcesz ode mnie?
Swistu, musisz pokazać wszystkim, że jestem najlepszą bronią w CS2. Każdy, kto myśli inaczej, ten zginie.
Mordo, ale ty przecież jesteś słaby jak bacz, tobą się nie da strzelać.
Swistu, daj mi szansę, a zobaczysz, że moja obecność w twoim odcinku odwróci losy całego świata Counter-Strike'a.
Skoro tak mówisz, to zobaczymy, co da się z tobą zrobić. <laughs>
Zrobił już 18 killi MP3 piątką?
Tak, se chodzę, se strzelam. <laughs> A tak se biegam, tak se strzelam.
Patrzcie na mnie, no.
<laughs> Jest pierwszy.
No kurde, 8 6.
Łatwo, mordo.
O, leży.
Ale łatwo. Ta broń jest serio OP. Jeden. A! Drugi mamy, to jest tu moc MP5. MP5 Power. <laughs> Ale dwa fragi! <laughs> Ale zginął! Nie mogę. To było piękne. No nie, nie, nie! Jak ja go nie zabiłem? <laughs> A co jest? No witam, witam Cię, mój bobasku, serdecznie Cię zapraszam na stronę csgoskins.com, na której bezpiecznie możesz sobie otworzyć najlepsze lootboxy do CSK. Strona oferuje bardzo wiele trybów, na przykład takich jak wymiany skinów, case battle oraz na stronce bardzo regularnie organizowane są eventy. Używając kodu SWISTU dostajesz 2 zł i 10 groszy na start oraz plus 10% przy doładowaniu. A, link w opisie. Do zobaczenia na stronie. Pozdro! Mamy Cię! Więcej się nie dam obrażać. O, o, o. Po głowie. No co jest to? Ja mu dałem 95 z 7. Wy rozumiecie ten absurd, widzowie? Zobaczcie. 95 w 7. Chore. Gram MP5. Jestem pierwszy. <laughs> Teraz mnie zabije. On. No nie da się z tą bronią grać. Ta broń jest rozjebana. Ja pierdzielę. Mam cię, ty dziwko z tej jawki.
MP5 player. Mam cię, gnoju. Łatwo, łatwo, łatwo. To jest 100. NAJLEPSZA BROŃ W CS2. Innej być nie może. No co? Ale ta gra jest rozwalona. Moja runda, mam ich. No kurde, ile z tego muszę strzelać? Ha! Złapany! 108! 108! No, to jest nienormalne po prostu. Po głowie. No on dostał heada, no i nie żyje. Głowa. Ale heady. No ale... Ale mam cię, mordeczko. La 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 la. A, złapany! Ta broń jest po prostu niemożliwa. O, ale ta broń jest zarobista, co jest? Kolejny! Ale to chodzi! <laughs> Ale głowa! Mam cię, mordo, nie na mnie takie numery. <laughs> Ale to działa, co jest? Instant hedzik i jazda. Nie ma, nie ma. <laughs> Mam cię! <laughs> Ale główka! La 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 la. Ale główka! <laughs>
Zrobił już 18 killi MP35 piątką?
Tak se chodzę, se strzelam. <laughs> A tak se biegam, tak se strzelam.
O ty ale ty skaczesz, co ty odpierdalasz? O. Aha, mamy go. Coś pięknego i pakę jeszcze mam. O, dobra. Koniec.